Poradzi. Ja już wcześniej przygotowałem sobie trzy prompty. Skopiuję po prostu, wkleję, daję generate i już nam zaczyna model pracować. Pierwsza grafika ma dotyczyć mężczyzny elegancko ubranego, który stoi obok sportowego samochodu w jakimś mieście, na ulicy. Krajobraz jesienny, pochmurny, taki szarobury. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. Już widzę, zostało nam wygenerowane zdjęcie. Totalnie nie wyszło. Tutaj mężczyzna jakby przenikł przez samochód jedną nogą. Samochód sportowy jest, z tego co widzę Lamborghini, ale też widzę, że twarz mężczyzny jest nieco zniekształcona, mianowicie jedno jego oko. Na razie słabo i tutaj też widać ten samochód, że jest taki cukierkowy. Widać, że to wygenerowała sztuczna inteligencja. Spróbujmy może jeszcze raz, tym razem troszeczkę zmienimy ten prompt, zrobimy coś prostszego i zobaczymy teraz, jak sobie z tym poradzi. Po prostu usuniemy ten samochód, który jest bardzo niewyraźny, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobrze, wygenerował nam już ten poprawiony prompt, troszkę prostszy. Tym razem wygląda to 100 razy lepiej. Widać, mężczyzna wygląda realistycznie. Ma to, co często niektóre modele mają problem z generowaniem ludzi, czyli widać jego na twarzy różne linie twarzy, widać jakieś zmarszczki, widać strukturę, teksturę skóry i tak dalej. Wiele modeli robi takie cukierkowe obrazy, które są po prostu beznadziejne. Widać od razu, że to sztuczna inteligencja tworzyła, a tutaj widać takie jakieś drobne niedoskonałości. Prompt tym razem chciałem sprawdzić, jak sobie poradzi z kobietą. Tu wygląda moim zdaniem to zdjęcie gorzej niż w przypadku mężczyzny. Te oczy jakoś są, mam wrażenie, trochę krzywo osadzone. Gałka oczna też jest, jedna patrzy się troszeczkę, mam wrażenie, w inny punkt na ekranie, a druga w inny. Kolory są w porządku, tło też. Myślę, że są modele, które lepiej sobie radzą z generowaniem postaci. Teraz przejdźmy do drugiego zastosowania, czyli grafika z polskimi znakami. Zobaczymy, czy wygeneruje nam napis po polsku. Już mamy wynik. To nie jest to, czego oczekiwałem. Miał być napis profesjonalne grafiki dla biznesu. Tu widać